Witam was e, w grze. Witam was w grze, którą, e, która nie jest tak bardzo znana, ale na pewno ją lubię. E, Sol System, wolę to. E, halo? Bo chyba... A, coś takiego. Neptun. Fajnie. Możemy właśnie niszczyć tutaj, co chcemy. Czy my możemy to... O, właśnie. Ale wracając do main menu i Planet Smash. A, Planet Smash, dobra. Będziemy niszczyli planety. Tak, będziemy niszczyli planety. A czym? To się przekonacie w dzisiejszym odcinku, także zostawcie subika i lajka. Jak to ja mówię, subskrypcję na tym kanale, bo to mnie motywuje. A jak nie, to ta liczba śmierci będzie w prawdziwym życiu. Więc zachęcam do, do zasubskrybowania. Dobra, lecimy. Eee, puśćmy sobie księżyce. Tak poza tym dzisiaj mieliśmy zdobywać nederyt, ale wyobraźcie sobie, że na pierwszym nagrywaniu zginąłem. Następnie, jak już zginąłem, przeszłem jeszcze raz do Netheru. Ale tym razem byłem już zupełnie gdzie indziej, więc po prostu sobie wypał i, i nie wiem, kiedy będzie Minecraft, bo naprawdę Minecraft mnie wkurzył. W ogóle miał być live Minecrafta, ale oczywiście nie można, nie można niszczyć live'a, bo oczywiście coś musiało pójść nie tak. Ale dobra, może niszczenie naszej planety nam zaspokoi głody. Te cztery miliardy, coś tam, coś tam trzeba wykończyć. Co, coś takiego. Eee, nie, nie to. Nie chciałem tego. Nagrywa się, dobra. Teraz to puśćmy. No, już po nich. Widzicie, e, to, to się staje czarne. To niedługo e, rąbnie w planetę i jak zwykle roz, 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 rozwali się w mig. Dobra. Zobaczcie. Puśćmy sobie jeszcze. O, to jest do ustawiania. Aha, dobra. Tak poza tym. O. To jest nasza planeta za pięćset lat. Albo pięćset tysięcy. W ogóle weźmy sobie smoka.
E, ta gra jest oczywiście też na komputer. Ja gram na telefonie. Ja wszystko w sumie robię na telefonie. E, dobra, e, nie było tego tematu. Przedziurawiony. Ten rdzeń jest tutaj i trzeba go rozwalić, żeby nie było tej blokady. I tak. I właśnie go rozwaliliśmy. Okej. Fajo. Tutaj sobie puśćmy. Tu, tu, ta, tu, ta, ti, tu, ta, tu, ta, tu, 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 tu. Dobra. Piorunki. Teraz prezenty. Mam nadzieję, że... Dobra, nie będę was oszukiwać. Mam nadzieję, że dostaliście coś fajnego na święta od rodziny, bo od świętego Mikołaja to oczywiście, że nie. Też mnie to boli w serce. Przejdziemy, przejdziemy przez to razem, jeżeli zostawisz subskrypcję na kanale. Inaczej nie będę niszczyć naprawdę. Bo inaczej będę rzucać tymi choinkami. A wiecie, jak to jeszcze fajnie wygląda? Jak to jest wszystko tak zrobione. Cyk, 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 cyk. No, pięknie, pięknie niszczyć. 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 Dobra. Weźmy sobie naszą planetę i ją po prostu zamroźmy. Co wy na to? O tak, na przykład. Aha, tylko że to trzeba... O tak, na maksa. Zobaczcie. I teraz to można. Dobra, widzimy się, jak już yy, zamrożę całą... Dobra, cyk, cyk, cyk. Niedługo trzeba... O, dobra. I jak można zauważyć... A, jeszcze tutaj. Widzicie, wszystko gra. To w ogóle jakiś achievement dostałem. To teraz wejdźmy w te achievementy. Eee, destrukcja pierwszej planety. Oho, ho, dobra, fajnie. Teraz to weźmy sobie na maksa. Teraz weźmy sobie czerwony kolor, czyli mój ulubiony kolor, czyli przycisk subskrypcji, którą masz zostawić. Eee, miło by było. A zresztą ja wczoraj mówiłem, albo przedwczoraj, nie, przedwczoraj, że nie żądam subskrypcji na kanale. Nie słuchajcie mnie. Pora rozszerzyć tą planetę. A raczej zmniejszyć. Okej.
Weźmy sobie tak. Ale to jest satysfakcjonujące. Za... Oczywiście aplikacja jest... Yy, gra jest yy, zupełnie darmowa. Naprawdę warto, bo... bo. I znowu polecam yy, kanał Kuby, bo fajny. Yy, ten film chciałbym, żeby trwał, ja wiem, z dziesięć minut, bo nie mam w sumie o czym nagrywać, bo dzisiaj jest taki dzień nudny dosyć. Matko, jakie to jest słabe. Tutaj sobie wpuśćmy z Kalmara, ze SpongeBoba. Co? Tutaj sobie wpuśćmy paluchy. Tutaj sobie... Ale wiecie, co jest fajne? Że ja sobie mogę tutaj nie polatać, poklikać, albo wiem, tutaj. To już się nie rusza, nie? Można z tym dosłownie zrobić wszystko. Tak. E, tak. Tak. Tak, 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 tak. I jak się puści pauzę, to praktycznie wszystko leci. Na... <gasps> To nie jest znak. To jest uśmiech. Niestety nie mogę tak obrócić, ale to jest uśmiech. Ej, jak wy to... O, bo wy to pewnie oglądacie na e, poziomym, nie? To teraz obróćcie sobie tak, jakbyście pisali na WhatsAppie. Wiem, że to głupi przykład, ale na przykład, no jak tak normalnie, trzymacie pionowo, nie? No to tak, zobaczcie, to jest uśmiech Tomka. To jest uśmiech Tomka. Eee. O, wystarczająco się, wystarczająco się do was uśmiecha, żebyście zostawili tego subika? Proszę. Dobra, łapkę w górę. Bo dzisiejszy dzień mi zepsuł dzień. Dzisiejszy dzień mi zepsuł dzień. Dokładnie tak. Poniszczmy sobie trochę tą planetę. No to nie wiem co. Może to wcale nie będzie odcinka. Ja też muszę czasami sobie odpocząć. Uśmieszek dla mas. Hmm. Inwazja klejnotów. Klejnotów.
Niszcz, niszcz, niszczymy. Niszcz, niszcz. Niszczymy, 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 ju, ju, ju. Pora na rozwałkę. I teraz sobie zobaczmy, jak, jak to wygląda na normalnej planecie, nierozwalonej. I teraz zobaczcie, jak to chmury tak wszystko ładnie pat-, wiecie, tak wygląda. Ej, tu całą planetę przejęło. O kurde, dobra, ciekawie. To teraz tak. Weźmy sobie planetę, custom planet. Weźmy sobie tutaj góry dodajmy. Aha. Dobra. To będzie kontyme, kontynent Tymerkcese, Tymerkcedesowo. O. Tymerkcese, Tymerk, Tymerkcedesowo. Sedesowo. Może też być sedesowo. Ciekawie. Mm. Wystarczy. Aha. Dlaczego tylko... O, dobra. Pora rozwalić sedesowo. Ale mi jest przykro, rozwalając własne miasto. Dobra, rozwalmy swoje miasto i bym się już pożegnał. Dobra, to zostawcie subskrypcję. Dla biednego dziecka. To cześć.